Dzisiaj przed nami intensywny dzień. Jedziemy do Sepilok, zobaczyć orangutany i niedźwiedzie malajskie. Musimy wszystko schować do szafek, bo orangutany są bardzo zainteresowane wszelkimi torbami. Dla naszego bezpieczeństwa i dla bezpieczeństwa wszystkiego, co mamy przy sobie, musimy zostawić nasze torby.
Słyszycie te matki?
To dzieci są, nie małpki. <laughs> To dzieci.
Myślałam, że to matki.
Jesteśmy już na miejscu, gdzie za chwilę będą karmione orangutany. Nie jesteśmy sami. Jak widać, przybywają tutaj tłumy z mniejszymi lub większymi obiektywami. Ale warto zobaczyć orangutany z bliska. Więc pan przyniósł jedzenie, niestety jest tylko jeden orangutan, który jeszcze jest za drzewem. Na twarzach wszystkich zgromadzonych wielka konsternacja. Pojawił się tylko jeden orangutan, kilka makaków, więc wszyscy oczekują niecierpliwie, aż pojawią się inne, inni przedstawiciele tego rudowłosego, czułego, kształtnego zwierzaka. No niestety, jest jak jest, ale jak widać, determinacja jest całkiem spora, więc wszyscy czekamy. Co, Lipsiu, sądzisz o małpkach? Podobały ci się?
No, fajne. No, fajne.
Fajne były małpki, ale nie spotkaliśmy orangutanów za dużo, nie? Tylko jednego widzieliśmy.
Tak, tylko jeden. Jeden.
Sepilok. Może nie porażka, bo bardzo ładny las i świetnie to wygląda. No ale jest pewien niedosyt. Teoretycznie jesteśmy w nieco lepszym miejscu. Jest to sierociniec dla młodych orangutanów. No niestety wszystko widzimy za szybą. Tknęliśmy trochę na trasie. Makaki zagroziły nam drogę i groziło to tym, że nas zaatakują, jak twierdził tutaj jeden z panów przewodników.
Chwila przerwy na podładowanie baterii, bo dziewczyny są głodne, a jak są głodne, to zaczynają gwiazdożyć.
Udało się. Zobaczyliśmy niedźwiedzia malajskiego. I rzeczywiście jest całkiem małym niedźwiedziem, jak na ten gatunek.
Musimy się trochę cicho zachowywać, ponieważ mamy obok siebie drzemiącego niedźwiedzia malajskiego. Jakby ktoś nie widział, to w tym oto miejscu. Jesteśmy w wypasionej restauracji, gdzie, zdradzę wam sekret, moja żona zabrała mnie na moje czterdzieste pierwsze urodziny. Zaraz z tej okazji zjem sobie burgera. Nigdy nie przypuszczałem, że będę tęsknił za półlitrowymi szklankami na piwo, ale dzisiejszy urodzinowy Tiger uświadomił mi, że można wypić piwo na różne sposoby. Próba numer dwa.
Może tym razem się uda? Oby.
Czas spędzony przy niedźwiedziach malajskich i później na obiedzie w restauracji spowodował tyle, że doczekaliśmy kolejnego karmienia tego dnia orangutanów. Jestem bardziej niż zadowolony. Za drugim podejściem sytuacja wygląda zupełnie inaczej niż o poranku. Przyszedł wielki samiec i razem z samicą siedzą na platformie i wcinają liście oraz banany. Zresztą zobaczcie sami, jak się ruch tutaj ładnie wejście.